Cześć! W Brazylii zaczęła się pora deszczowa, czyli wiosna. Dzisiaj jedziemy na lunch do restauracji, w której jeszcze nie byłam. Popularne w regionie są restauracje z bufetem, zazwyczaj te bufety są naprawdę spoko. Staram się jeść wegańsko albo wegetariańsko, jeżeli nie mam innej opcji. W każdym razie tutaj te bufety zazwyczaj są miłym zaskoczeniem. I ponieważ zaczęło padać, to podobno zakwitły krzaczki kawowe, co pewnie też będziemy mieli okazję dzisiaj zobaczyć. Voila!
O cara pegou, como meu parceiro é mais fiel, pedal aqui. A gente tinha planejado, né?
Ah. Então deu tudo certo. E quem te escutou, eu não escutei nada, né? Quem escutou foi a Iga. E eu.
Mano, branqueava tudo.
Aham. Só chover.
É só chover. Cada lugar bonito, puta que pariu.
Mas a China, o turismo da China é muito. Tem muito lugar ali na Europa que o pessoal visita porque é mais barato. Que os destinos mais
Não, mas o lugar é bonito. Puta que pariu. Nossa Senhora.
pedidos. Não tem suíno nenhum. Filé de tilápia. Tilápia. Tilápiazinha?
É frito, o que que é? Você mistura. Sacou? Então é.
Myliłam się. Mam na przystawkę pastel z serem.
O dedinho tá gordo.
Eu sempre te falei isso.
Oh no!
Vai, vai. Tá quase. Tá pegando. Tá aprendendo.
Nie jest to typowy mineiryjski bufet, na który liczyłam, ale coś się znajdzie.
O ovinho que não é caipira.
Tutaj się kończy Espírito Santo. Tutaj się zaczyna Minas Gerais.
Dużo się dzisiaj nie wydarzy, ale za chwilę w telewizji będzie mecz Copa do Brasil, czyli Pucharu Brazylii. Będzie grała nasza drużyna, czyli Flamengo, z inną drużyną, <laughs> Corinthians, zdaje się. Puchar Brazylii to nie to samo co Brasileirão, czyli brazylijska ekstraklasa. To są dwa różne tematy.
Henrique. E o Gabigol vai embora. Entra Fabrício Bruno.
É só abrir o app do Premiere, selecionar perfil e escolher o Corinthians.
Vamos ver que mudança vai fazer o Ramon Dias. Vem o Timão, Thales Magno. Recebeu do Matheus Bidu.
Zapomniałam wspomnieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie, że obecny trener Flamengo, Filipe Luis, a właściwie Filipe Luis Kazmiński, jest pochodzenia polskiego, a jego dziadek przeprowadził się do Brazylii z Kalisza. Tak było.
Jest godzina 18:30. Skończyłam edytować filmik z pierwszym odcinkiem Big Brothera. Nie wierzę, jak bardzo się wciągnęłam w ten program i bardzo chcę oglądać go dalej, ale powstrzymam się, żeby może kiedyś zrobić to na kamerce. Bardzo chciałam skomentować ten pierwszy odcinek bez żadnej wiedzy na temat Big Brothera i z perspektywy czasu myślę, że to był błąd, bo Big Brother to jest coś, co w Brazylii jest głęboko zakorzenione. Pierwsza edycja poleciała w 2002 roku, więc 22 lata tradycji. Dajcie mi znać, jeżeli chcecie go dalej oglądać, bo tam jest tyle na temat brazylijskiej kultury i brazylijskiego slangu, o czym nie wiedziałam wcześniej, a teraz wiem. Co jeszcze bardziej dowodzi, że ten program jednak jest warty oglądania. Jakiegokolwiek śmiecia byście nie oglądali w obcym języku, to tak naprawdę jest warty oglądania. Taka jest moja hipoteza, którą mam nadzieję potwierdzić.
W tej serii. Zobaczymy. Tak czy siak, jest wieczór. Zrobiłam wszystko, co miałam zrobić. Roślinki podlane, chata wysprzątana, naczynia pozmywane. Coś, czego nie spodziewałam się po sobie w niedzielę, ale okej. Myślę, co zrobiłam dla siebie dzisiaj pod względem szlifowania języka, bo tak jak mówiłam, warto robić coś każdego dnia. Myślę, że obejrzenie meczów w brazylijskiej telewizji, co zawsze daje mi mega flashbacki do studiów, bo kiedyś na zaliczenie egzaminu z interpretacji, czyli tłumaczenia ustnego, musiałam na żywo tłumaczyć mecz piłki nożnej. Nadal nie jestem pewna, jak zaliczyłam te zajęcia, a w przerwie scrollowałam sobie chińskie socjale, co zawsze jest super sposobem na odświeżenie języka, bo w socjalach używamy rzeczy z życia codziennego. No, ponieważ myślę, że zasłużyłam sobie na chwilę relaksu, to odpalę jakąś gierkę po portugalsku. Tu widać, jak tłumacze wyszli poza limit znaków i Ilha da Bagunçada zmieniło się na Ilha de Bagunçada A. Ale poza tym Cat Quest trójka polecam. Przednia zabawa. Niektórzy nazywają ją Diablo dla dzieci. Nie wiem. Ja myślę, że to jest po prostu dobrze napisana gra. Bez polskiej wersji językowej niestety. Jest 9:00 wieczorem, co oznacza, że moi klienci w Chinach właśnie dobijają do swoich biur i zaraz zacznę dostawać maile i wiadomości, na które będę musiała prawdopodobnie odpowiedzieć. Zazwyczaj nie ma ich zbyt wiele. Zajmuje mi to jakieś pół godzinki, aczkolwiek jest to bardzo, ale to bardzo nudne. Dlatego przeskoczymy sobie do poniedziałku. Dzisiaj jest ładnie i słonecznie, więc jedziemy sprawdzić, czy uda nam się wejść tam, gdzie są kwiatki <laughs> kawowe. Natomiast problem polega na tym, że taki okres kwitnięcia, kiedy te kwiaty się pojawiają, trwa tylko tydzień, a potem klapa. Więc zobaczymy, czy jeszcze uda nam się je złapać. Wygląda na to, że nic z tego. Wszystko zielone. Kwiatki już prawie totalnie wyschły. Z daleka nic nie widać. To całe pole było białe. Jeszcze wczoraj. No nic, w takim razie będziemy próbować w przyszłym roku. Nic tu się już więcej nie wydarzy. Poza tym oczywiście, że krzaczki wydadzą owoce i będziemy mieli kawę. Owoce będą najpierw zielone, a później czerwone. Może warto wrócić na owocowanie w takim razie.
Não tem mais. Dando muito lucro. Aí ele desistiu. Vendeu.
To nic, wracamy na chatę. Dzisiaj wieczorem jest jeszcze impreza urodzinowa mojego bratanka. W związku z czym będziemy cisnąć na imprezę z dzieciakami, co jest zawsze najlepszą opcją, bo jedzenie jest dużo lepsze na imprezie urodzinowej dzieci. Jeżeli Was to interesuje, a naprawdę jest co zobaczyć, to zapraszam do obserwowania mojego Instagrama, bo na pewno coś wrzucę. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych vlogów oraz filmików o produktywności i nauce języka. A ja zobaczę Was następnym razem. Ciao, ciao!